Witaj, niebios królowo, witaj, Pani aniołów, witaj, różdżko i bramo, jasność zrodziła światu. Matko Odkupiciela, z niebios najsławniejsza. Gwiazdo morska do nieba, ścieżko najprościejsza. Tyś jest przechodnią bramą do raju wiecznego. Tyś jedyną nadzieją człowieka grzesznego. Ciesz się, Panno chwalebna, ponad wszystkie piękniejsza. Witaj, o najśliczniejsza, proś Chrystusa za nami. Racz podźwignąć prosimy lud upadający. W grzechach swych uwikłany, powstać z nich pragnący. Tyś cudownie zrodziła światu Zbawiciela. Tyś sama wykarmiła Twego Stworzyciela.
Panno przedtem i potem świata podziwienie. Uczczona Gabriela wdzięcznym pozdrowieniem. Racz się wstawić, o Panno, za nami grzesznymi. Ratuj nas, opiekuj się sługami Twoimi.